Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Let's Play Tomb Raider Anniversary. I pomyślałam, że w ostatniego levelu weźmiemy sobie strój standardowy, czyli taki, jak powinien być w całej grze. Kascenka, a ja odpiszę.
You've reached the top, Lara. There's nowhere left to go but down.
You're rebuilding the army of Atlantis.
This pyramid breeds far more than the soldiers you've faced. With the Scion, I now have the means to create anything I desire.
What is it you desire, Natla?
It takes three to rule. Tihocan and Qualopec were too weak to destroy what stands in the way of the Seventh Age. But you have the strength to claim this seat beside me. Immortality has its price. But what are a few lives to sacrifice for your dreams?
This is madness.
This is what you've been searching for. The answers you've sought your entire life are within the Scion. Everything you've done has led you to this place. You're here because you belong here, Lara. That's who you are.
I'm sorry, Father.
Tak się zakończył żywot chwilowo Natli. <laughs> I już mogę wam powiedzieć, że czeka nas walka z dwoma bossami niestety. I pierwszy właśnie jest teraz. No powiem, był zbytnio trudny, ale do takich nie wiadomo jak łatwych to on też nie należy.
Jebut! No i to jest niepotrzebne moim zdaniem. Tak to strasznie spieprzyli. Wstawaj. Jebut! O, tak, w rękę trzeba mu strzelać. Jest! Po ręce, dobra. Okej. O Jezus, tak się strasznie stało. Że dziadyga stracił lączkę. Mój Boże. Takie to straszne. Żyłaś hej. No spadnij! No szlak by to. Dobra, musiałam skoczyć, żeby nas nic nie zrobił. Jebut! W rękę. Której teoretycznie i tak już nie ma. O, ja zapomniałam skoczyć. Dobra, już nie będzie miał się czym wspinać. Tak mi się wydaje, więc teraz ewidentnie czeka go śmierć. Spadasz na samo dno, koleżko. Tak się kończy walka z Larą. Bardzo mi przykro. Strzelaj, proszę, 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 proszę. Jest! Żegnam. Goodbye. Nice. Poszło bardzo dobrze. I pierwszy boss za nami. Apteczki dwie. Nie wiem na co żyję przecież. No ale dobra. Apteczek nigdy nie za wiele. Pamiętajcie o tym. Apteczki ważna rzecz. Podnosimy amunicję. Nie tyle na ile możemy. I lecimy dalej. O Boże, to już to miejsce. Serio. O Boże. <laughs> Tu są dwa sekrety. Cztery sekrety. Wow! To nie spodziewałam się tego. <laughs> Nie, to już nie to miejsce jednak. Pomyliłam się. Sorka, mój błąd. Tak powinien zginąć właśnie. O tym mówiłam. I dobra, to się będzie kurczyć, w sensie tam chować, a to się będzie do nas wysuwało, więc 3, 4. Pięknie. Pięknie poszło. Nie możemy tego podnieść. Okej. I teraz przed nami nie, to jest sekret. I centaur. Mhm. Jebut. Dobra, po centaurze. No. Miło było, ale się skończyło. Jak to się mówi. No i okej. Teraz sobie ciągamy za dźwignię.
To się zamyka, a tu się otwiera. Dość długawy level, nie powiem. Ale tak, żeby od razu przesadzać, to myślę, że nie. Serio, już? Szybciutko padł. Chodźcie. Jezus Maria. Będzie strzelali do nas, bedo. Jezus! Wstawaj! Nie, nie poddawaj się! Nieważne. Dobra. Ciągamy. Okej. Musimy otworzyć właśnie te wrota pod wodą. I są takie trzy dźwignie, więc musimy je wszystkie pociągnąć. Jezus. W sumie z drugiej strony dobrze. Tak się stało, jak się stało. Już? Jezus, ale oni są łatwi. Banalnie proste. Dobra. Jeszcze jedno nam zostało, ale żeby do tego jednego dojść, tam jest apteczka, to musimy coś innego zrobić. Jezus. A może jednak nie musimy. W sumie chyba w wodzie jest jeszcze jakaś dźwignia. Dobra, zaraz sprawdzimy to. Na razie zabijemy sobie tego kolesia. O, ty już ciężejszy jesteś, widzę. Ewidentnie. Okej. Tu jest gdzieś dla dźwignion. Tu jest dla dźwignion. Ciągaj. A nie. Pomyłeczka. No ale do czegoś w każdym razie to jest. <laughs> Bo w końcu po coś się otworzyło. Nie przez przypadek. Tam jest apteczka w wodzie, ale mi się nie chce po niej płynąć, więc sobie daruję. No Jezus. Naprawdę jesteś tu po to, żeby mnie zirytować. Że nada. Nie chcę się z nim walczyć, wybaczcie. Wbijaj. On tak ma resztkę życia, więc tak czy siak go zabiję. I radzę się odwrócić, bo za nami jest sekret. Okej. No, wbijaj, wbijaj. Musimy to sobie tutaj przepchać. O, właśnie tak. Dobra, żeby nas tutaj nie zaskoczył. Właśnie o tym mówiłam. Ładnie poszło. Co to syczało? Dobra, wbijamy na górę. Apteczka. Dobra. Łatwiutkie. Jak na razie oczywiście. No i tak, ciągamy dźwignię i jeszcze nigdzie nie idziemy, bo musimy wziąć sekret z korytarza. Bo to właśnie była ta dźwignia między innymi. Więc musimy sobie zejść. Coś nam zamknęło? Nie. No to dobrze. Musimy sobie to wziąć. I tam jest sekret, więc musimy po niego też pójść.
O Jezus, ty masz problemy jednak, dziewczyno. Przepuść! Idiotka. A i tak wyszło na moje. Wbijaj. Drugi sekret. Jeszcze dwa. Jeden wiem, gdzie jest, bo będzie po niego też dosyć trudno iść, dojść i tak dalej. Więc wiem, gdzie jest, doskonale. Ale jeśli chodzi o czwarty, to nie do końca pamiętam. Jezus, ale ona ma problemy z tą kratą. No. Wszystko da się szczytować, wierzcie mi. Herbatka, dobra rzecz. No, dobrze się sekrety nam zapisują. Widzicie, to się nagrzewa i o, i tak właśnie paruje, więc mamy bardzo, bardzo, bardzo mało czasu. Widzicie, wszystko jest na styk zrobione. Dobra. Wszystko ładnie, pięknie, ale udało się? Udało się. Bajera. Dobra, tu chyba raczej nic nie ma. Są naboje, ale mam ich full. Okej, tu jest gdzieś dźwignian. Tu jest dźwignion. Znaczy no, o ile można to dźwignią nazwać w ogóle. No i dobra. No i mamy, że tak powiem, wszystko, jeśli chodzi o to miejsce. Tu raczej już chyba nic do zdobycia nie ma, więc możemy sobie stąd pójść. Do wody. O, trafiła! Jak miło. Nieprawdaż? Dobra. Nosimy sobie aptenię. I nawet ładnie nam poszło. I chyba dochodzimy do takiego miejsca, w którym nie przepadam, tak? Dokładnie tak! I od razu was ostrzegam, że tu minimalnie dwie próby zrobię i jeśli się nie uda, to robię to wszystko bez nagrywania, bo wierzcie mi, że to jest tak poebane, że po prostu aż boli. Uwaga, uwaga! No i jeszcze diabło, jasne, pewnie. Pewnie, że tak. I tu musimy się puścić. Okej. Jeśli chcemy oczywiście tą apteczkę, bo ja już po, nie wiem, po 10 próbach jej nie będę zbierała, więc od razu wam mówię. I tak, do tyłu, z tego co pamiętam. Do dół i na dół. I tu jest za tą lawą, za tą ścianą lawy jest sekret. Ale nie jest tak łatwo po niego dostać. Nie, nie. O, dobra, udało się. Uff, czyli sekret mamy z głowy. Teraz najgorsze. Musimy się dostać... No właśnie tu. I od razu was ostrzegam, że tutaj nie ma czegoś takiego jak checkpoint. Tak mi się przynajmniej wydaje. Do tyłu? Jezus Maria. Do tyłu, do tyłu.
Wierzcie mi, że ona tu potrafi... Jezus Maria, nie. Zrobiłam to! Nie wierzę, za pierwszym razem! Checkpoint daj mi. Nie wierzę, za pierwszym razem to przeszłam. Ludzie, weźcie sobie, włączcie moją starą serię z tej gry. Boże, ile tam było męczarni. Ile tam było męczarni, po prostu sobie tego sprawy nie zdajecie. Weźcie, włączcie, naprawdę. A tutaj za pierwszym razem? Nie wierzę. To jakaś wprawa czy coś? <laughs> No ale dobra. Mamy sekret ostatni. Reliktu tu chyba nie było? Nie było reliktu? Nie. Dobrze, czyli mamy wszystkie, jest ta gra w takim razie na 100%. I czeka nas walka z upragnionym bossem. Dobra, sobie poprawię. O, i mogę iść walczyć. W takim razie. No oczywiście tym bossem jest Natla, no. Wygląda teraz strasznie.
Thousands of years I've waited for this moment. Do you realize what you've done? Blood on your hands. Do you believe it was spilled for the good of all man? Or for your own selfish desire? Look inside yourself, Lara. Your heart is as black as mine.
Ona strzela właśnie takimi pociskami, więc radzę unikać ich. Dobra, nie. Dobra, spokojnie, gdzie ona jest? No bo ona... Ja nie strzelam do tych w ogóle rączek jej, czy co to jest, nie wiem, skrzydła. Jezus Mary, zabije mnie teraz. Skrzydło? Poszło skrzydło chyba. Albo prawie poszło. Nie strzelaj w nią, idiotko. Wstawaj! Nie poddawaj się! No, lol. Co to ma być? Co to za fajna zabawa? Pistolety. Pistolety powiedziałam. Aha. Okej. Wiecie dlaczego nie Uzi? Bo Uzi przyda się na coś innego. Nie pomyślałam. Ale już nie ma skrzydeł, więc ona będzie chyba tylko teraz biegała. Mniejsze zło.
I cannot die, you fool.
Zobaczymy.
Sooner or later, you'll run out of bullets.
Bitch, please, ona jest Lara Croft. <laughs> Przeładuj. Ona te pociski takie potrafi walić. O. I jedyne co możemy zrobić to właśnie tak ją pokonać. I teraz walić do niej. Drugi raz? Dobra, tego się nie spodziewałam. Kompletnie nie. Ile ona ma tego? Jebut.
Dobra, mamy trochę amunicji. Ajdź! Dobra, ominęłam na szczęście ją. Oj, fuck! Ale bardzo, bardzo mało mi życia zabierasz, kobieto. Jebut. Zabijaj. Zabijaj szmaciurę. No wkurz się w końcu. Ojdź! A wiecie, czemu to zrypałam? Bo się ścięło. Dobra, znowu się ścięło. Ale myślę, że ta amunicja się bardzo, bardzo przydaje. Dobra, mam cały magazynek. A! God. Dobrze, że ona się tak szybko nie uspokaja. Aggression. Juuu! I teraz interakcja i to jest po bossie już teoretycznie. <laughs> Cała walka z bossem na tym polegała. Właśnie tak ją powalić. No ale koniec.
What have you really accomplished here?
Mówię, Uzi było najlepsze.
Nothing but a temporary stay of execution for your kind. This island is just one remnant of Atlantis. I will find another. But you, Lara, you have lost everything.
Everything. Mylisz się. Łebek. Jep. Ciągaj. Narka?
No, I haven't.
Cała Lara, co? No i z Nerka wiemy, że to Amanda zabrała stąd Natlę. Nie wiadomo jakich przyczyn w sumie. Już się tego nie dowiemy. No ale tyle, że zabrała, to już <laughs> można się domyślić po tym, co się działo w Underworld, więc... No i po naszym aniwerku kochanym. Nie ukrywam, że pałam radością. <laughs> Został nam domek Lary, ale... To tak już przy okazji, wiecie. Lara myśli.
<laughs> Ten uśmieszek podejrzany. No i tak, skończyliśmy naszego TR-ka kochanego. Remake'a jedynki. Moim zdaniem Anniversary jest bardzo dobrze zrobiony jako remake. Naprawdę, bardzo mi się podoba. Zobaczcie, ile aż tak dostaliśmy kody nawet. Jakie kody? Nie wiem, nie pamiętam. Nie pamiętam. Możemy zaraz sobie sprawdzić w sumie. Napisy sobie przeminiemy, bo po co nam to, nie interesuje nas to kody. Mamy na nieskończony oddech, okulary przeciwsłoneczne i tryb bez tekstu. Czy to jest bez sensu w ogóle ten tryb, ale do domku Lary pójdziemy w ogóle w innym odcinku. I nie wiem, czy się takowy pojawi na razie. Myślę, że kiedyś tam hen ho ha się pojawi, jak nie będę miała co wrzucać, a na razie myślę, że sobie go darujemy. Tak myślę, nie wiem, zobaczymy, jak to będzie w praniu. Na razie nie planuję żadnych serii, z racji tego, że zakupiłam grę i właśnie chcę ją sobie odpalić, ona zajmuje około 12 czy 15 gigabajtów na dysku, no a to jest bardzo sporo, jeśli chodzi o materiał do nagrywania. Mój dysk nie jest tak bardzo pojemny i sami zresztą widzicie, jak się zbliża do 30, około 30 minut, to już zaczynają być ściny, także hej. Więc no na razie po prostu chciałam zakończyć tą serię i mieć spokój sobie po prostu zagrać w tą grę. Więc nie spodziewajcie się żadnej takiej obowiązującej serii, takiej wiecie, głównej, fabularnej, jakiś let's play. Prędzej jakiś luz, nie wiem, na przykład ze Shiry, czy nawet samego Diablo trójki, czy właśnie ten brakujący odcinek z posiadłości Croftów. No takich odcinków możecie się spodziewać, bo osobiście już teraz uważam, że Tomb Raider Anniversary jest zakończoną serią. Dom to jest jedynie taki, wiecie, dodatek. Fakt, że tam jest jakiś tam, wiecie, wątek, że możemy coś tam zbierać, bo coś brakuje, coś uruchomi i tak dalej, i tak dalej. Ale to, wiecie, to nie ma w ogóle nic wspólnego z fabułą, także fabułę już skończyliśmy, to jest tak jakby dodatek i ten dodatek możemy sobie przejść w każdej chwili, jeśli tylko sobie zatęsknię za aniwerkiem, ale na razie nie tęsknię, mam dość. <laughs> W każdym razie to był let's play na 100%, bo jak widzicie, zebrałam wszystkie możliwe sekrety. Przy okazji tego mojego gadania może pokażę wam ciuchy, ale to tu są? Nie wiem właściwie, nie wiem, tu chyba ciuchów nie ma. Jezus, nie pamiętam, ty. Nie ma tej. Te, no nie ma. Chyba że może nagrody. Nagrody, o widzicie, stroje. Ewentualnie mogę wam pokazać, widzicie, wszystkie mamy stroje, więc jak najbardziej mogę je wam w tym momencie pokazać. No. I tak to właśnie, Jezus, wygląda, jak wygląda. Tutaj mamy wszystkie takie, wiecie, duperelki, tu możecie sobie sami pooglądać muzykę. Dlaczego nie muzyki? Bo wszystkie, bo dlatego, że nie przeszłam jeszcze tego domku Lary i prawdopodobnie dopiero wtedy te luki się nam uzupełnią, bo te pierwsze znaki zapytania to jest na pewno domek Lary, bo jak widzicie, wszystkie lokacje są. Peru, Grecja, Egipt, Zaginiona Wyspa, wszystko jest, więc to musi być z domku Lary, także To wszystko zrobimy sobie czasem, tak samo te próby czasowe. Będzie mi się chciało kiedyś powrócić do tej gry, bądź sami będziecie chcieli, no to sobie zrobię wtedy jakiś tam losową czasówkę taką, nazwijmy to. I wtedy ewentualnie z braku możliwości nagrywania jakichś let's play powrócimy do starych śmieci, czyli legendy, aniwerka i myślę to chyba wszystko. No ale na razie dziękuję wam za wytrwanie w sumie do końca tej serii całej. Jak widzicie, bardzo szybko nam poszło i się z tego powodu cieszę, bo aniwerek nie jest ani za długi, ani za krótki moim zdaniem. Jest taki w sam raz. Miotałam się trochę, bo sami przyznacie, że się miotałam, ale było dobrze, myślę. Seria trochę z failami, ale weszłam taki nowy tryb, że właśnie te najdłuższe momenty będę wycinała, czyli te w nieskończoność ileś prób. To po prostu wytnę i robię to poza kamerą. Moim zdaniem tak jest lepiej, wiecie, bo wiecie, o co chodzi, możecie sami to zrobić, a ja na przykład, nie wiem, popełniając 3 razy ten sam błąd, mogę wtedy zrobić to takie właśnie cięcie i zrobić to poza nagrywaniem. I wtedy to nie jest ani strata waszego czasu, ani mojego, bo wiem, że też takie coś się nieprzyjemnie ogląda, jeśli ktoś failuje nie wiadomo ile razy i nie może tego przejść. Więc takie 3 próby to jest maks u mnie. I teraz już tak będzie, także takie cięcia są zawsze głównym celem. <laughs> Ale no jeszcze raz wam bardzo dziękuję za wszystkie komentarze, łapki w górę, w dół, nie wiem, <laughs> nie widziałam w ogóle, jakie były łapki. Nie zwracałam na to takiej, wiecie, szczególnej uwagi, no ale w każdym razie dziękuję wam za te oceny, komentarze i no i w ogóle za oglądanie, poświęcenie swojego czasu na na przykład, nie wiem, 408-minutowy filmik. Więc bardzo wam za to dziękuję i no i trzymajcie się do jakiegoś, nie wiem, loose let's playa może. <laughs> Cześć!